Kiedyś miałem proste włosy, ty głupi flecie, ale nawet moje włosy kręcą z ciebie bekę! Yo, co jest z tobą, cipo? I co, zrobiło ci się łyso? Ale mi zazdrości od dawna ten homie. Co cię boli, że koro bitwę może rozpierdolić? Halo, Peja, jak to jest? Co mówisz? Dlaczego Cerber kurwą jest? Yo, głupi cwelu, ty nawet u D D nie byłbyś zaproszony w weselu! Ej, i wyjem... Bingo, wpadam sobie, rzucam teraz real talk. Ja jestem niedojebaną Frania, powiem siema. Ty jak Liza, tylko chyba z podziemia.
Ej! Zajebiste włosy, to jest taka racja. On już nie ma chuja, dla niego to kastracja. Kręcone włosy, to jest racja. Bardziej zakręcone niż jego orientacja. Ciebie bezsztań, patrz, co się dzieje, ja się dopiero rozkręcam. On ruchał pannę szok, a ona peja, o ja pierdolę, głucha noc. To jest szok, kiedy wbijam, żeby tak nawijać, to potrzebny jest ci rok. Patriotik, jesteś dobry? Nie, to ja wolę wypierdalać z Polski.
Przejście.
Yo, yo, yo.
Żebyś wygrał tą bitwę w wakacje, podkablował własną federację.
Okej. Yo, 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 yo.
Ostatnie.
Co mówisz o federacjach, głupi człowieniu? Ty w Rosji dorabiasz, opierdalając interes Czeczenów. Ej! A z twoją panną w pętli to byłem, więc to jest związek zdradziecki. Mordo, wpadam rapsy, Putin ci chyba założył embargo na punchline'y. Jaki Peja na pętlach, ten paluch z twoją panną ostatni krzyk osiedla. Ej, i to jest życiówka, ja jak Peja z jego panną, rychu Peja palcówka.
Jest.
Yo, i to jest Janek Minie, wpadam na emigrację, chcesz synek, ty lecisz na emigrację szmato, a ja patriotyk i wybierze mnie El Polako.
Poszło! Pierwsza walka za nami. Czy waszym zdaniem lepiej zaprezentował się Cerber? Czy może jednak Koro? Oddajemy głos do studia. Chodźcie panowie po moich dwóch stronach. Moja lewa to Cerber, wasza prawa to Cerber, moja prawa to Koro. Słuchajcie, spokojnie, okej. Ja rozumiem. Okej? Okej? Przyjęliśmy do wiadomości. Pomóżcie nam odliczyć jury. Pięć, cztery. Koro wygrywa tę walkę. Zróbcie wielki hałas dla Cerbera!